Drodzy Państwo, 150 kapliczek na 150. rocznicę objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie w roku 2027. Jest to po prostu wyśmienita idea pewnego polskiego artysty rzeźbiarza z Podkarpacia, który miał tę ideę w ubiegłym roku i już ona jest przez kilka środowisk w naszej ojczyźnie Polsce podjęta i realizowana. A chodzi przy tym o to, żeby w różnych miejscach, w różnych regionach naszej ojczystej ziemi pobudować w miarę wierne wizerunki, zarówno figurki Matki Bożej w Gietrzwałdzie, w miejscu jej objawień w 1877 roku, gdzie przyszła tutaj na ziemię ponad 160 razy. Jest to jedyne miejsce na świecie, gdzie się Matka Najświętsza aż tak dużo razy objawiła i które to miejsce jest zatwierdzone przez Kościół Święty. A innym wymiarem tej idei jest pragnienie i wola, żeby polski naród, który zmaga się w tym okresie różnych rewolucji i zawieruch różnego typu, nie tylko ideologicznego, lecz także i wirusowego, i innych typów prób niszczenia ładu, porządku, niszczenia wiary świętej, niszczenia Kościoła Świętego, niszczenia duchowieństwa, narodu polskiego, narodów Europy, Ameryki i całego świata, niszczenia państw i instytucji społecznych. W tym okresie potrzeba nam wsłuchania się w to niezwykłe przesłanie, święte przesłanie Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Odmawiajcie codziennie różaniec. A dlaczego Matka Boża ma rację, wzywając nasz polski naród także, a przez nas także wszystkie narody ziemi, do tego, żebyśmy ze szczególną miłością podeszli do tego nabożeństwa Różańca Świętego. Dlatego, że, drodzy Państwo, w Różańcu Świętym, jak w soczewce, odbija się cała treść objawienia Pana Boga w Starym i Nowym Testamencie, w całych dziejach świata.
I różaniec właśnie jest tym pośrednikiem między Panem Bogiem, Matką Najświętszą, a nami ludźmi, dziećmi Boga. I skoro Matka Najświętsza powiedziała, że waszym ratunkiem będzie różaniec, to wiemy to z naszych dziejów Polski, że czego nie wymodliliśmy jako Polki i Polacy, tego nie mamy. I tak będzie też i dzisiaj, i jutro, i w całej przyszłości, aż do dnia ostatecznego. Zresztą, drodzy Państwo, powiedzmy sobie szczerze, że tajemnice Różańca Świętego, tych 20, które Kościół określił, to one zawierają najważniejsze tajemnice nie tylko naszej wiary świętej, lecz także naszego istnienia. W związku z tym my będziemy te tajemnice omadlać, czcić, wielbić całe wieki, całą wieczność, całe nasze życie niebiańskie, które, jak mocno wierzymy, za pomocą Różańca Świętego zdobędziemy. Ale zanim się to stanie, to warto sobie uzmysłowić, że Matka Najświętsza zapewnia nas w Gietrzwałdzie, ale także i w innych miejscach, i w Lourdes, i w Fatimie, i w innych świętych miejscach jej objawień, że ten, kto będzie wierny Różańcowi Świętemu, tylko ten pozostanie wierny Bogu, pomimo krzyża, cierpienia, prześladowań, które dzisiaj są takie, jutro będą inne. Ale wiadomo, że aż do dnia ostatecznego my, dzieci Boga, będziemy się zmagać z potężnymi wyzwaniami ze strony szatana, upadłego ducha tego świata, ze strony naszych słabości własnych, słabości naszego narodu, czy naszych społeczeństw, czy ludzkości. I w związku z tym potrzebny nam jest Przenajświętszy Różaniec. I ten, kto go weźmie do ręki, ten zwycięży. I jako człowiek, i jako dziecko Boga, i jako pielgrzym przez ziemię, i jako pielgrzym ku niebu. Dlatego, drodzy Państwo, starajmy się, różni wierni, aktywni, przedsiębiorczy nasi rodacy w różnych częściach Polski i Polonii. Starajmy się te 150 kapliczek do roku 2027 na większą chwałę Boga w Trójcy Świętej Jedynego i niepokalanej Matki Najświętszej Maryi, Matki Bożej i Królowej Polski wybudować. A wtedy Polska przeniknięta różańcem pozostanie katolicką, pozostanie wierną Ewangelii, krzyżowi, pasterzom Kościoła, Kościołowi Świętemu, wierną swoim tradycjom katolickim i chrześcijańskim od ponad 1000 lat tutaj istniejącym na naszej ojczystej ziemi, wierną człowieczeństwu, które otrzymaliśmy od Boga, wierną także temu światu, który nam Bóg Stwórca zawierza jako swoje stwórcze dzieło i przez to okażemy się prawdziwymi sługami Boga i sługami Maryi. A oto w ostatecznym rozrachunku w całym naszym życiu ziemskim, misji i powołaniu naszego pobytu na ziemi chodzi. Dlatego z góry składam wszystkim Państwu najserdeczniejsze podziękowania za podjęcie tego typu wspaniałej Bożej inicjatywy w swoich ojcowiznach, w różnych częściach Polski, żeby od Bałtyku po nasze piękne Tatry na południu, żeby te kapliczki opromieniały naszą polską ziemię, ubogaciły nasz przepiękny, ojczysty krajobraz i inspirowały wszystkie Polki i wszystkich Polaków do żarliwej, nieustannej, permanentnej modlitwy różańcowej jako naszej polskiej drogi do nieba i do wieczności. Bóg zapłać wszystkim Państwu za podjęcie tej inicjatywy i szczęść Boże, i niech Bóg na niebie Państwu ten wysiłek i ten wkład w to piękne Boże dzieło jak najcudowniej wynagrodzi swoją niebiańską łaską. Szczęść Boże Państwu.